What the fuck is this piece of shit?
Pamiętacie, jak niespełna pół roku temu gruchnęła informacja o tym, że wybrano w końcu aktorów, którzy wcielą się w tych głównych bohaterów filmowej adaptacji Zeldy i jakie larmo się wtedy rozpętało, jakie szambo wybiło, że ta obsada, no to tak niekoniecznie jest dobrze dobrana. I dzisiaj, kiedy opublikowano pierwsze zdjęcia już z tymi bohaterami w swoich rolach, no to mamy niejako powtórkę z rozrywki. No i umówmy się, można było się spodziewać tego, że dyskusja na temat castingu do filmowej Zeldy będzie bardzo gorąca, wszak to jednak jest jedno z takich najpopularniejszych uniwersów, no wydaje mi się, na całym świecie. Zresztą świadczą o tym twarde liczby, bo wszystkie gry tak naprawdę, które od początku tej serii, od początku tej franczyzy się ukazywały, no sprzedały się w ponad 150 milionach kopii. No to jest wynik, no trudny do porównania z czymkolwiek i nic dziwnego, że wtedy, kiedy pojawiła się informacja, że no doczekamy się filmowej adaptacji Zeldy, to też ta dyskusja na temat tego, któż tam mógłby zagrać te główne role, a więc i Zeldy, i Linka, no rozgorzała na dobre. Ona nawet trwała tutaj u nas w komentarzach, bo mieliśmy na ten temat materiał już na kanale właśnie sprzed około pół roku, tam 4 miesięcy. Z tym, że raczej osoby wypowiadały się w miarę kulturalnie, na przykład odnosząc się do swoich oczekiwań, no, że nie wiem, Bo Bragason, która będzie grała tą Zeldę, no to troszkę za staro wygląda, troszkę ma takie za twarde rysy, żeby grać tą młodą Zeldę, albo Evan Ainsworth, który ma wcielić się w postać Linka, no że bardziej przypomina takich chłopaków ze współczesnych boys bandów. I jasne, każdy ma prawo do takiej opinii, każdy może widzieć danego bohatera według siebie, ale też są pewne granice.
And here we go.
No bo jak ja te wszystkie wpisy i te takie oceny wyglądu aktorów rozumiem, bo każdy ma ten swój background giereczkowy, znaczy nie każdy, ale ten kto ma, to tym bardziej jakby może się wypowiadać i tym bardziej ma pewne skojarzenia, no bo też jest w jakiś sposób do tej serii przywiązany w większy lub mniejszy sposób, a też, no powiedzmy sobie szczerze, nie zafundowano nam przy tym castingu czegoś na kształt tego wyboru Pape Essiedu do roli Severusa Snape'a w Harry Potter serial, który będzie już niedługo, za rok czy za dwa. I no to jednak była zupełnie inna kategoria i zupełnie inny poziom castingu.
In these anti-racism classes, my ass will To penetrate your asses.
No bo wiecie, nie zdecydowano się na to, że Zelda będzie jednak niespodziewanie czarnoskóra, a Link nie będzie Linkiem, tylko na przykład body positive lesbijką, bo tak, bo komuś się tak wymyśliło. A patrząc właśnie na to, co na przykład zrobiono z Severusem Snape'em i jak zrobiono race swap w przypadku jego bohatera, który notabene był jednym z najbardziej, najdokładniej opisywanych bohaterów przez Rowling w całej potterowskiej sadze, no to wszystkiego chyba mogliśmy się spodziewać i spodziewać się najgorszego. No niemniej, kiedy ten casting został ogłoszony, to jak tak spojrzałem i mówiąc oczywiście tylko i wyłącznie za siebie i w swoim imieniu, nie widziałem tam niczego kontrowersyjnego. No, całkiem wydawało mi się sensowny dobór aktorów do ról, ale jak się okazało, było wiele takich osób, które jednak widziały tam sporą kontrowersję. Nigdy im nie wybaczę, że nie obsadzili Hunter w tej roli. Wyobraź sobie, że ulegli incelom, którzy cierpią na epidemię męskiej samotności. Potrzebowaliśmy Hunter Schafer w roli Zeldy dla ludzi, którzy mówią: Zelda nie jest mężczyzną, Hunter jest kobietą, a Zelda nie jest człowiekiem. Zostaliśmy okradzeni. Bigoci mogą odetchnąć z ulgą, dopóki nie zostanie ogłoszona dorosła Zelda. Ci wszyscy, którzy tak głośno krzyczą, a którzy nawet nie planowali oglądać tego cholerstwa, mogą już spać spokojnie i przestać narzekać. Mieli szansę podjąć w 100% perfekcyjną decyzję castingową z Hunter Schafer i zdołali to spieprzyć. To w ogóle nie jest Zelda. W niczym nie przypomina Zeldy. Hunter Schafer jest tym, kogo chcemy, bo mogłaby być dziewczyną Lon Lona. No, czyli już wszystko jasne. Zwykła, biała, biologiczna dziewczyna, biologiczna z urodzenia, jest B, jest niefajna, ale Hunter Schafer, czyli trans facet, w tej roli no siadłby idealnie. Środowiska transpłciowe skrytykowały giganta branży gier, firmę Nintendo, za obsadzenie kobiety w roli głównej w nadchodzącym filmie na podstawie popularnej serii gier The Legend of Zelda zamiast aktora transpłciowego? Co do kurwy. I na serio, tak sobie myślałem, że kiedy HBO dostarczyło nam tego newsa właśnie o nominacji Esiadu do roli Snape'a, no to już większej castingowej dramy w tym roku się nie doczekamy, no bo ciężko wydawałoby mi się pobić tak no, ewidentną prowokację ze strony twórców w stronę fandomu, gdzie, tak jak mówiłem, no, ten Snape jest przez Rowling bardzo dobrze opisany, bardzo szczegółowo i to, że on będzie czarnoskóry, to też rodzi szereg pytań, szereg wątpliwości i szereg, no, takich zdarzeń, które w samym serialu mogą być odebrane co najmniej dwuznacznie albo dziwnie.
No ale wydawało się, że no, ciężko będzie z tym konkurować. Że to jest taki poziom, że to jest taki level, który no absolutnie jest nie do pobicia. I notabene mam taką roboczą hipotezę, że wszystkie te osoby, które tak bardzo krzyczały, które tak bardzo lamentowały z powodu tego, że Hunter Schafer nie zagra Zeldy, że Nintendo no jest anty w ogóle trans i stosuje taką dziwną politykę, gdzie powinno być frontem do tych ludzi, to wszyscy ci ludzie, którzy tu tak wylewali te krokodyle łzy, to po nominacji Pape Essiedu na Severusa Snape'a to pewnie klaskali uszami i mówili, jakiż to jest postępowy casting. Jakaż to jest naprawdę dobra decyzja, świetny wybór, coś świeżego, coś unikalnego, coś nowoczesnego, coś, co sprawi, że ten Harry Potter w końcu będzie różnorodny. To nieważne, że tych czarnoskórych, azjatyckiego pochodzenia postaci w samym Potterze było mnóstwo i Rowling bardzo wyraźnie je nakreśliła, nawet na eksponowanych rolach. Nie, nie, to się nie liczy. No cóż, jak wiadomo, biały Snape tam, czy jakaś, wiecie, biała dziewczyna i to jeszcze biologicznie urodzona w roli Zeldy, to jest nuda, to są rzeczy, które były modne, nie wiem, dekadę, może dwie dekady temu. I teraz ktoś oczywiście może powiedzieć, no ale na tym polega też wolność twórcza. Przychodzi jakiś ktoś, bierze sobie jakieś dzieło do zaadaptowania, no jak robi coś swojego unikalnego, to w ogóle nie ma dyskusji. No ale załóżmy, że jednak bierze coś do adaptacji i chce coś zmienić, chce tam wrzucić coś od siebie. I ja to w pełni rozumiem. Ale niech to ma jakiś sens. Tylko nie taki sens, że przyjdzie ktoś i powie, ej, ta postać w oryginale, to ona miała biały kolor skóry, ale zróbmy ją czarną. Tak dla hecy, fajnie będzie, prawda? Albo inny pomysł, no ta postać w sumie jest hetero w tej serii, albo na przykład, no nic się nie mówi o jej orientacji, bo nie ma to tak aż wielkiego znaczenia, ale zróbmy tutaj taki naprawdę mocno wyeksponowany homoseksualny związek. Niech będzie lesbijką, albo będzie gejem. Bo wiecie, pamięć może mnie zawodzić i jeśli się mylę, to proszę, wyprowadźcie mnie z błędu w komentarzach. Ale nie przypominam sobie takiej sytuacji w popkulturze w ostatnim czasie, gdyby jakiś twórca w adaptowanym dziele nagle stwierdził, no w sumie tu ta postać jest czarnoskóra, to zróbmy ją białą, zobaczymy, co się stanie. No, nie przypominam sobie takiej sytuacji. Jezus, wiecie, co by się działo? Przecież internet by wybuchł na ulicach amerykańskich miast, mielibyśmy zamieszki, a piłkarze znowu przed meczami na znak tego, że przepraszają oczywiście czarnoskórą społeczność, klękaliby. Chociaż nie, czekaj, to chyba dalej się dzieje, prawda?
Marriage Robert Lewandowski's going to But Pep Guardiola's going to be one of them.
Wracając jednak do Zeldy i do Hunter Schafer, ja tak zastanawiam się, czy ci twórcy, którzy mieli ten film robić, którzy teraz nad nim pracują, to oni w ogóle wiedzieli, że taka aktorka była tam wkładana do roli głównej. No niemal jako pewniak, gdyby tak spojrzeć w tą banieczkę internetową, w tą banieczkę twitterowo-xowo, no to tam mnóstwo osób im widziało, że pasuje idealnie. Tylko nie wiem, czy to nie był czasem taki mokry sen fanów, taki fancast typu Coster-Waldau jako Joel w The Last of Us, albo kiedy Adama Drivera przymierzano właśnie do roli młodego Severusa Snape'a, gdzie notabene byłby pewnie fantastyczny. Ale już nawet to pomijając, to tak się właśnie dziwnie złożyło, że wtedy, kiedy ten casting w ogóle został ogłoszony, a więc poznaliśmy nazwiska, to ta grupa, która bardzo mocno optowała za Hunter Schafer, nagle się obudziła i nagle po prostu zalała swoimi wpisami całą sieć. Tak teraz, kiedy te zdjęcia się pojawiły, także te osoby zaczęły tam być bardzo, bardzo aktywne i tak się jakoś dziwnie składa, że większość tych osób, które tam postują, mają gdzieś tam w bio swoich kont, wiecie, tą zaimkową taką narrację, że do mnie proszę zwracać się ona, ono albo coś w tym stylu. No taki przypadek.
A kto powiedział, że to był przypadek?
No i tak, dobrze się domyślacie, bo to wcale nie o to chodzi, że ta Bo Bragason, ona nie pasuje do tej roli Zeldy, bo mi się wydaje, że pasuje jak większość młodych dziewczyn, blondynek z takimi, wiecie, ala trochę elfimi rysami. Dlaczego by nie? Oczywiście tu każdy może oceniać według siebie i jednemu bardziej siądzie, drugiemu nie. Ale w tej całej aferze wcale nie o to chodzi. Chodzi o to, że Nintendo nie wybrało osoby trans. Że no to jest klucz całego problemu. Że od razu można wsadzić tej firmie w usta i przedstawicielom tej firmy i twórcom tego filmu właśnie antytransfobiczne jakieś rzeczy. Tak jak Rowling przyklei się do nich i zostanie. A potem jakby kolejnym krokiem jest to, żeby namawiać do bojkotu, co moim zdaniem pewnikiem się stanie. Swoją drogą tylko czekać, aż właśnie powiążą Nintendo i Zeldę z J.K. Rowling, gdzieś tam wykryją być może jakieś powiązania tajne i będą te same właśnie nawoływania bojkotowe, jak w przypadku chociażby Hogwarts Legacy. Tylko wiecie co, moim zdaniem to tak jak w tamtym przypadku, tak i w tym nie przyniesie żadnego skutku, bo tak jak mówiłem, Zelda to jest mega popularne uniwersum, wielka franczyza i moim zdaniem nawet jeśli takie nawoływania do bojkotu będą, nawet jeśli będą jakieś głosy, że lobby antytrans tworzy film o Zeldzie, to ten film raczej będzie miał bliżej do wyników Minecrafta czy Mario Bros., czyli przekroczenia miliarda dolarów zarobku.
I to wszystko z białą, biologicznie urodzoną dziewczyną. Ja nie wiem, dokąd ten świat zmierza. No ale to może wy odpowiecie mi na to pytanie. Zapraszam was oczywiście do komentarzy, podyskutujmy sobie o tym, bo mam wrażenie, że to oczywiście będzie w jakiś tam sposób grzało opinię publiczną, w szczególności te osoby, które gdzieś tam z Zeldą wcześniej miały styczność, a zakładam, że takich jest naprawdę dość dużo. No i w tym materiale to już wszystko. Pamiętajcie, dla chętnych, kto jeszcze tego oczywiście nie zrobił, żeby zostawić suba, żeby dać dzwoneczek, wtedy niczego nie przegapicie i żeby podać też materiał dalej. W telefonach jest taka opcja, tam po przesunięciu można dorzucić jakieś 250 czy 500 punktów i to potem oczywiście film winduje, tak samo jak 7 słów w komentarzu. No, tak sobie to wymyślił YouTube i tak algorytm na to patrzy, więc niechętnie, ale jednak muszę o tym przypomnieć. I tym akcentem właśnie się z wami pożegnam i zapraszam już do kolejnych materiałów na kanale. Cześć!